Przychodzi taki kres, kiedy, kiedy tabletki już nie wystarczają, zastrzyki są dość krępujące. Jest rozwiązanie na to. W naszej klinice mamy do dyspozycji implanty hydrauliczne. Są to takie urządzenia medyczne, implanty specjalnej konstrukcji, które przywracają możliwość erekcji. Temat dość wstydliwy dla każdego z mężczyzn, dla każdego z nas. Jednak czasami zdarzają się takie sytuacje, kiedy, kiedy ta męskość zawodzi. Są to poważne sytuacje zdrowotne, cukrzyca, jakieś inne problemy związane z krążeniem. Czasem też ciągły stres sprzyja temu, że, że jednak nie jesteśmy, nie jesteśmy w pełni, w pełni e, gotowi. W naszej klinice mamy do dyspozycji implanty hydrauliczne. Są to takie urządzenia medyczne, implanty specjalnej konstrukcji, które przywracają możliwość erekcji. To bardzo zbawienna metoda, stu procent niezawodna, wymagająca, wymagająca niestety przeprowadzenia operacji, ale efekty są rewelacyjne. Implant penisa jest na ogół wszczepiany w trakcie operacji. Operacji w znieczuleniu ogólnym w klinice Timeless dbamy o komfort pacjentów. Choć wiemy, że w innych krajach czy nawet w miejscach są to wykonywane operacje w znieczuleniu miejscowym. Taka operacja służy temu, aby odbudować mechanizm erekcji. Mechanizm erekcji opiera się o to, że ciała jamiste wypełniają się krwią i dochodzi do erekcji. Niestety, niestety w sytuacjach chorobowych ta erekcja jest niemożliwa, więc w podobnym mechanizmie stosujemy implant, który wypełniając się płynem, który przychodzi ze specjalnego zbiorniczka, podnosi penisa. Penis jest sprawny, z zachowanym czuciem i znakomicie prezentuje się jako męski organ. Wszystko jest bardzo dyskretnie schowane, umieszczone w taki sposób, aby, aby urządzenie do, do, do wywoływania erekcji było praktycznie niewidoczne, tylko dla właściciela, no i może jego partnerki, wiadome byłoby miejsce, gdzie on się uruchamia. To bardzo ważne, żeby stało się to w sposób dyskretny. Blizny, które powstają po operacji, są ukryte, są praktycznie niewidoczne. Schowane są w naturalnych szwach, zmarszczkach, które są na, na worku mosznowym. Implant penisa to kilkugodzinna operacja, w której staramy się zachować pewne zasady związane z aseptyką. Bardzo ścisłe zasady. Implant jest przygotowywany na stoliku oddzielnie, gdy wszystko zostanie już wykonane operacyjnie, a następnie w bardzo dokładny sposób I z zachowaniem wszelkich zasad aseptyki przemieszczany w miejsce ciała jamiste. Z reguły są to dwa cygara, dwie fajki, które umieszczamy w dwóch ciałach jamistych. Szwy, które stosujemy, są bardzo ostrożnie zakładane jeszcze przed umieszczaniem implantu, aby nie doszło do jego uszkodzenia. Kanaliki implantu chowane są pod penisem, tak aby nie były wyczuwalne i nie sprawiały dyskomfortu w trakcie normalnego użytkowania. Pompka, czyli urządzenie do zaworek do napełniania i do opróżniania e, tych cygar, jest schowana tuż przy jądrach, e, nieco, nieco do przodu bądź do tyłu, w zależności od preferencji pacjenta, tak aby było dogodne jego i niekrępujące uruchamianie. Zasadniczy zbiorniczek z płynem znajduje się głębiej za mięśniami brzucha na wysokości pęcherza moczowego. Jest praktycznie niewyczuwalny. Troszkę przez kilka tygodni daje o sobie znać po operacji, że jest. I pacjenci się do tego szybko, szybko przyzwyczajają. Implant jest aktywny dopiero po sześciu tygodniach, ale już w trakcie operacji widzimy efekty unoszenia penisa i, e, i efekt jego prawidłowego funkcjonowania. Po operacji zakładany jest specjalistyczny opatrunek, tak aby uniknąć problemów związanych z implantem. Pacjenci w Polsce zbyt rzadko korzystają z tej metody, zbyt, za, zbyt często stosują, stosują leki, które mają swoje negatywne działania, czasami też mają swój kres działania. Jeśli poszukujecie panowie takiego rozwiązania, zapraszam do kliniki Timeless na konsultację. Może też taka konsultacja odbyć się online, tak aby móc w sprzyjających warunkach rozważyć metodę zastosowania implantu. Efekty naprawdę są rewelacyjne, a skuteczność stuprocentowa. Zapraszam do Timeless.